Z technicznego punktu widzenia tunel na legionowskim Przystanku jest właściwie gotowy, ale kierowcy, którzy już trzymają nogi na gazie, z testowaniem podziemnej przeprawy będą musieli trochę poczekać.
W świetle ostatnich informacji uzyskiwanych od nadzoru kolejowego nad tą inwestycją, takie planowane otwarcie ma nastąpić w styczniu. Ponieważ my tutaj mieliśmy w mieście Legionowo deklarowanych już kilka terminów i myślę, że najprawdopodobniej, najbardziej prawdopodobnym terminem to, to może być przełom stycznia i lutego.
Tak czy inaczej ma to być przełom także dla kierowców. Układ komunikacyjny tej części miasta bardzo się zmieni, zdaniem urzędników na lepsze.
Mając na uwadze to, że wiadukt jako na razie jedyne, największe bezkolizyjne przejście z linią kolejową sześćdziesiąt pięć niestety korkuje się w godzinach szczytu. Tak w przypadku tego obiektu jest szansa, że ruch będzie tam płynny.
Pod kilkoma wszakże warunkami.
Nowy tunel to przede wszystkim ułatwienia dla naszych mieszkańców, ale także konieczność zaprzestania jazdy na pamięć. Trzeba będzie zwrócić większą uwagę na znaki, na to, co się pozmieniało. W niektórych miejscach mogło zmienić się na przykład pierwszeństwo przejazdu.
Wygląda więc na to, że zmotoryzowani zmian obawiać się nie muszą. Co innego piesi. Wraz z zamknięciem przejazdów w ciągu ulic Parkowej i Wyszyńskiego czerwone światło zapali się także dla nich. A miało być tak pięknie.
W dwa tysiące siódmym roku podczas konsultacji społecznych związanych z budową tunelu projektant ze strony P K P P L K zaprezentował przejście podziemne dla pieszych w ciągu ulic Parkowa Wyszyńskiego. Po pewnym czasie to przejście tajemniczo zniknęło z planów. My od dwa tysiące ósmego roku korespondujemy z P K P z prośbą o wyjaśnienie tej sytuacji.
Brzmi ono mniej więcej tak. To przedsięwzięcie byłoby nieuzasadnione ekonomicznie. Sęk w tym, że pozostałe przejścia są od tego na ulicy Parkowej bardzo oddalone. W obliczu zagrażającej pieszym katastrofy ratusz postanowił przejąć inicjatywę.
My w tej chwili prowadzimy rozmowy na różnego rodzaju szczeblach władzy, jeśli chodzi o kolej, aby do czasu znalezienia generalnego rozwiązania w postaci wybudowania kolejnego bezkolizyjnego przejścia dla pieszych.
Jedno jest pewne, ani do tymczasowych, ani do trwałych rozwiązań architektonicznych, na przykład kładki, polskie linie kolejowe się nie dorzucą.
Będzie to po stronie samorządu. My rozmawiamy także z powiatem, który mógłby to dofinansować. Natomiast P K P w jednej z listów, które otrzymaliśmy, deklarowało chęć przekazania terenu i pomocy takiej przy, przy realizacji tej inwestycji bez środków finansowych.
Jak zatem widać, teraz kolej na samorządowców, inaczej sprawy potoczą się złym torem.